Witajcie widzowie na kanale Strefa Wojska w kolejnym odcinku Wojskowych Newsów. Dzisiaj będzie sporo tematów dotyczących naszego wojska. Kupiliśmy nowe satelity za ponad osiemset milionów złotych, które znacznie zwiększą możliwości naszego rozpoznania. Pogadamy też o polskich żołnierzach na Ukrainie. Podobno U S A wyrażają oczekiwania, aby się tam znaleźli, ale nasza klasa polityczna stanowczo zaprzecza, aby toczyły się w tej sprawie jakiekolwiek rozmowy. W materiale nie zabraknie tematu Warmate. M O N podpisał właśnie potężną umowę na ich zakup. Na razie ramową, ale perspektywy są naprawdę imponujące. Zapraszam Was jeszcze widzowie do subskrybowania kanału i zacznijmy wojskowe newsy. Nowe satelity dla polskiego wojska i nie tylko. Mamy widzowie kolejną ważną umowę, która w znaczący sposób polepszy możliwości rozpoznania polskich żołnierzy. Konsorcjum w składzie polsko-fińskiej firmy I C I oraz Wojskowych Zakładów Łączności numer jeden podpisało kontrakt z Ministerstwem Obrony Narodowej w sprawie dostaw satelitarnego systemu obserwacji Ziemi S A R o kryptonimie MikroSAR. Wartość kontraktu wyniosła osiemset sześćdziesiąt milionów złotych brutto. Podział zadań wygląda tak, że I C I dostarczy część kosmiczną, czyli trzy satelity, a Wojskowe Zakłady Łączności segment naziemny, w tym antenę satelitarną z mobilną naczepą. Ten element będzie odpowiedzialny za dwukierunkową komunikację z częścią kosmiczną, a także za odbiór i przetwarzanie informacji. Satelity S A R mogą obserwować dany teren czy konkretny obiekt w sposób ciągły, niezależny od pory dnia czy nocy, a także warunków atmosferycznych. Opcja umowy zawiera możliwość pozyskania kolejnych trzech satelitów. Pierwszy z nich ma się znaleźć na orbicie jeszcze w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a kolejne w dwa tysiące dwudziestym szóstym. Pozyskane dane nie będą wykorzystywane tylko przez wojsko, ale i przez wszystkie inne służby, które będą tego potrzebować w zależności od sytuacji. Co do szczegółowych parametrów pozyskanego systemu, to ich nie poznamy, gdyż zostały utajnione. Mamy więc w krótkim czasie kolejny kontrakt z zakresu rozpoznania satelitarnego. W grudniu zeszłego roku za ponad pięćset pięćdziesiąt milionów złotych w ramach programu Mikroglob kupiliśmy cztery satelity ze stacją naziemną. Zapewnią one rozpoznanie w paśmie światła widzialnego oraz podczerwieni. Wyprodukuje je Creotech Instruments. Tu uzyskanie gotowości operacyjnej planowane jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Także widzicie widzowie, że w tej materii dzieje się naprawdę dużo dobrego. Swoje zdolności w tej materii planuje także rozbudować grupa W B. Jej pierwszy satelita S A R ma być wyniesiony na orbitę w tym roku i docelowo cała konstelacja ma liczyć szesnaście jednostek. Będą całkowicie pod polską kontrolą, a ich produkcja ma także odbywać się siłami polskiego przemysłu. Nowy rosyjski pocisk manewrujący. Rosjanie opracowali i już zaczęli stosować nowy pocisk manewrujący. Chodzi o S osiem tysięcy BANDEROL. Na razie są stosowany z bezzałogowców typu Orion, aczkolwiek w przyszłości ma on być używany także przez inne platformy powietrzne, jak śmigłowce szturmowe Mi dwadzieścia osiem. W kwestii możliwości technicznych mamy tu głowicę bojową o masie około stu piętnastu kilogramów Przy czym sam materiał wybuchowy to około pięćdziesiąt kilogramów wagi. Długość pocisku to pięć metrów, a zasięg szacowany jest na około pięćset kilometrów, a z kolei prędkość maksymalna wynosi około sześćset siedemdziesiąt kilometrów na godzinę. Zatem te parametry są wyraźnie słabsze od innych zachodnich pocisków typu stand-off, więc takich, których nosiciel, a więc na przykład samolot albo śmigłowiec, może używać poza zasięgiem obrony powietrznej przeciwnika. Taki Scalp G ma prędkość przelotową na poziomie około tysiąca kilometrów na godzinę, a sama głowica bojowa waży około czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Natomiast najwyraźniej Rosjanie chcieli opracować coś mniejszego, co łatwiej i szybciej wyprodukować oraz można stosować bojowo bardziej elastycznie, czyli także na mniejszych platformach lotniczych. Z innych elementów budowy, o których trzeba wspomnieć, to zestaw rozkładanych skrzydeł, który ułatwia manewrowanie w locie. Namierzanie celu zapewne odbywa się za pomocą systemu GLONASS oraz systemu nawigacji inercyjnej. Natomiast innym problemem oprócz powstania samego pocisku jest jego budowa. Według ukraińskiego wywiadu wiele jego elementów pochodzi nie z Rosji, ale z innych krajów. Silnik turboodrzutowy S W osiemset Pro A dziewięćdziesiąt pięć to dzieło chińskich inżynierów. Natomiast mamy także części z Japonii, Korei Południowej, Australii czy Szwajcarii. W gruncie rzeczy nie jest to sensacja, bo niestety można było przewidzieć, że Rosja za pomocą pośredników będzie w stanie obchodzić zachodnie sankcje i pozyskiwać części do swoich konstrukcji. Nie tylko jak widać pocisków S osiem tysięcy, ale na przykład także Su pięćdziesiąt siedem. Na razie brakuje informacji, jak de facto Banderol sprawdza się w walce i czy jest trudny do przechwycenia przez ukraińskie systemy obrony powietrznej. Kolejne problemy z powietrznym tankowcem od Boeinga. K C czterdzieści sześć Pegasus. Kiedy słyszy się tę nazwę, to jeden wyobrazi sobie powietrzny tankowiec produkcji amerykańskiego Boeinga. Inny z kolei program, który od początku trapią rozmaite problemy. Aż dziw, że konstrukcja ta potrafi znaleźć innych odbiorców poza Stanami Zjednoczonymi. Oczywiście nie zrozumcie mnie źle, to nie jest czystej krwi bubel, no ale osobiście wolałbym coś bardziej sprawdzonego i bez tak licznych chorób wieku dziecięcego. Skoro poruszam ten temat, to możecie się domyśleć już, że znowu coś się dzieje i macie rację. K C czterdzieści sześć ma obecnie problemy z R V S, czyli systemem wizyjnym, który jest odpowiedzialny za proces tankowania, a bardziej jego nadzorowania. Dotyczy on operatora, który wykorzystuje go w momencie tankowania statku powietrznego. W starszych konstrukcjach, jak na przykład K C sto trzydzieści pięć, tenże operator siedział z tyłu tankowca i przez szybę sterował wysięgnikiem i naprowadzał go na tankowany obiekt. W K C czterdzieści sześć zastosowano inne rozwiązanie. Operator siedzi z przodu i bezpośrednio nie widzi tankowanego celu. Wszystko jest obserwowane za pomocą kamer. Początkowo jednak to rozwiązanie miało spore wady. Kamery nie do końca radziły sobie w zmieniającym się otoczeniu świetlnym, spowodowanym na przykład przez słońce, chmury, deszcz i tak dalej.
przez co operator otrzymywał obraz zniekształcony i z opóźnieniem. Opracowano więc wersję ulepszoną, wprowadzono większą ilość kamer, a te już istniejące wymieniono na bardziej efektywne. Są też ulepszone monitory dla operatora, które teraz mają rozdzielczość cztery K. Te wszystkie zmiany spowodowały, że teraz widać pełny trójwymiarowy obraz. Zmodyfikowany system miał zostać wprowadzony już rok temu, ale przesunięto to na rok obecny. Niestety w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to też się nie stanie. Teraz szacuje się, że odpowiednią certyfikację R V S może mieć miejsce dopiero w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Także do tego czasu K C czterdzieści sześć musi operować na starym rozwiązaniu. Wojska U S A według obecnych planów mają pozyskać około stu osiemdziesięciu maszyn tego typu. Kolejne A C V dla amerykańskich Marines. Departament Stanu U S A zawarł następną umowę wykonawczą z B A Systems na dostawę kolejnej partii kołowych transporterów opancerzonych, które będą przeznaczone dla amerykańskich Marines. Ta umowa opiewa na ponad sto osiemdziesiąt milionów dolarów i ma zostać zrealizowana do połowy dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Oprócz samych pojazdów, kontrakt zawiera pakiet części zamiennych czy wsparcie szkoleniowe. Rodzina pojazdów A C V składa się między innymi z wozu dowodzenia czy stricte transporterów opancerzonych. W trakcie opracowania jest jeszcze wóz wsparcia technicznego. Omawiany kontrakt dotyczy wersji bojowej, a więc A C V trzydzieści. Pojazd będzie wyposażony w bezzałogową wieżę R T dwadzieścia. Jej głównym uzbrojeniem jest armata kalibru trzydzieści milimetrów oraz sprzężony z nią karabin maszynowy kalibru siedem i sześćdziesiąt dwa setne milimetra. Mamy więc, widzowie, umowę, która wyraźnie wzmocni ofensywne zdolności U S Marines. Szczególnie przydatne przy desancie, ale nie tylko wtedy. Do czego i kiedy takie możliwości mogą być szczególnie przydatne, możecie się domyśleć. Co do jeszcze samego A C V trzydzieści, to jego waga wynosi około trzydziestu pięciu ton. Silnik o mocy siedmiuset koni mechanicznych pozwala się poruszać z maksymalną prędkością stu pięciu kilometrów na godzinę na lądzie na powierzchni utwardzonej. W wodzie natomiast da się osiągnąć prędkość na poziomie około sześciu kilometrów na godzinę. Dużym plusem konstrukcji jest modułowy pancerz, a także otwarta architektura, która będzie pozwalać w przyszłości na wprowadzenie modyfikacji i modernizacji, w zależności od potrzeb i dostępnych technologii. A teraz dział szybkich newsów. Amerykanie najprawdopodobniej sprzedadzą kolejne swoje pociski typu powietrze-powietrze. Arabia Saudyjska otrzymała zgodę na pozyskanie maksymalnie aż tysiąca pocisków typu AMRAAM. Cena może wynieść nawet trzy i pół miliarda dolarów, aczkolwiek jak zwykle bywa przy takich ogłoszeniach, są to ceny, które w toku negocjacji zawsze są zbijane. Zakupione A I M sto dwadzieścia C osiem będą używane z samolotami typu Eurofighter oraz F piętnaście. Z kolei Norwegia otrzymała zgodę na kupno do trzystu pocisków typu A I M dziewięć X Sidewinder. Tu cena maksymalna została określona na poziomie trzystu siedemdziesięciu jeden milionów dolarów. W przypadku Oslo Sidewindery mają znaleźć się na wyposażeniu F trzydzieści pięć A.
Ich dostawa niedawno się zakończyła i Norwegia posiada już wszystkie pięćdziesiąt dwa samoloty tego typu. Teraz widzowie przenosimy się na Litwę. Jak pewnie pamiętacie, tydzień temu podpisaliśmy umowę o strategicznym partnerstwie między naszym krajem a Francją. Co dokładnie zawiera ten dokument, opowiadałem w odcinku Wojskowych Newsów, do którego was odsyłam. Link macie w prawym górnym rogu. Natomiast głosy niezadowolenia z faktu jego przyjęcia płyną z Litwy. Mianowicie jeden z doradców tamtejszego prezydenta uważa, że tego typu umowy nie sprzyjają NATO, to znaczy mogą powodować wrażenie, że gwarancje Sojuszu Północnoatlantyckiego mogą nie być wiarygodne. No i jest w tym trochę prawdy, gdyż przyjęty traktat de facto nie daje nam żadnych większych gwarancji wsparcia obrony ze strony Francji niż to, do czego jest zobowiązana na mocy postanowień NATO. Dlatego może powstać wrażenie, że ten dokument ma większą siłę oddziaływania niż sam Sojusz Północnoatlantycki. Natomiast trzeba zaznaczyć, że przyjęty dokument jest znacznie szerszy i dotyczy także innych tematów jak przemysł, kultura czy polityka międzynarodowa. No ale zostawmy to i lecimy dalej. Dział zamykamy informacją o państwie położonym na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego. Ma ono bowiem negocjować z Amerykanami zakup pocisków JASSM. Rozmowy mają być podobno bardzo zaawansowane. Nie wiemy dokładnie, o jaki wariant chodzi, ale zapewne E R o zasięgu około tysiąca kilometrów. W opracowaniu jest już wariant X R o szacowanym zasięgu znacznie powyżej tysiąca pięciuset kilometrów, ale jego wprowadzenie do służby jeszcze trochę zajmie. Jeśli faktycznie dojdzie do tej umowy, to państwo te zyska kolejny oręż, którym będzie mogło atakować cele w Iranie. W przypadku potencjalnego nowego klienta JASSM będą mogły być używane na przykład z pokładu F piętnaście czy F trzydzieści pięć Adir, ale na zewnętrznych punktach podwieszeń, gdyż w komorze uzbrojenia się nie zmieszczą. Jednak przy takim zasięgu to nie jest duży problem. My w swoim arsenale posiadamy zarówno wersję podstawową JASSM o zasięgu około trzystu siedemdziesięciu kilometrów i właśnie wersję R. W zeszłym roku kupiliśmy kolejne kilkaset egzemplarzy tej odmiany. O możliwościach tego uzbrojenia opowiadam w osobnym materiale, do którego serdecznie zapraszam. Polscy żołnierze jednak na Ukrainie? Sporo zamieszania w Polsce wywołała deklaracja amerykańskiego wysłannika do spraw Ukrainy Keitha Kellogga, który stwierdził, że u naszego wschodniego sąsiada powinny być rozmieszczone coś na kształt sił pokojowych, tudzież stabilizacyjnych. Wśród państw, które mają tam wysłać swoich żołnierzy, zostały wymienione Francja, Niemcy, Wielka Brytania oraz Polska. Miałyby one zostać ulokowane w zachodniej części Ukrainy przed rzeką Dniepr, co ma niby pozwolić pozostać im poza zasięgiem Rosji. To swoją drogą dość ciekawe stwierdzenie, bo może w kwestii wojsk lądowych to i będą poza zasięgiem, ale co w przypadku artylerii dalekiego zasięgu czy pocisków manewrujących oraz balistycznych? Odpowiedź na to pytanie widzowie pewnie znacie. W każdym razie taka deklaracja wywołała spore ożywienie w naszym kraju. Większość naszego społeczeństwa jest zdecydowanie przeciwna takiej operacji, co w czasie kampanii wyborczej sami rozumiecie. Temat trzeba było bardzo szybko uciąć i tak też zrobili obecnie rządzący.
Oświadczenia przedstawicieli rządu są jednoznaczne. Nie ma i nie będzie polskich żołnierzy na Ukrainie. Ponadto nie bierzemy udziału w żadnych tego typu rozmowach. Nasz kraj ma w dalszym ciągu pełnić rolę centrum logistycznego dla innych państw i tej roli mamy się trzymać. W dodatku musimy pilnować jeszcze granicy z Białorusią i Rosją, więc wysyłanie żołnierzy w innym kierunku, mówiąc delikatnie, nie jest roztropne. Swoją drogą sam pomysł wysłania europejskich żołnierzy na wschód, nawet bez Polaków, wydaje się coraz trudniejszy w zrealizowaniu. Problem jest choćby po stronie Brytyjczyków. Stan ich wojsk, w tym lądowych, nie jest zbyt dobry. Choć Londyn początkowo deklarował chęć wysłania żołnierzy, to teraz coraz bardziej dystansuje się do tego pomysłu i bardziej preferuje misję powietrzną, którą pełniłyby na przykład brytyjskie myśliwce typu Eurofighter. Patrolowałyby one ukraińskie niebo. Tu rola naszego kraju byłaby również istotna, gdyż te samoloty musiałyby operować między innymi z baz na naszym terytorium. W świetle tych informacji trudno stwierdzić, czy faktycznie jest coś na rzeczy, czy może Keith Kellogg wyraził tylko życzenie, aby polscy żołnierze znaleźli się na wschodzie. Dajcie znać, widzowie, co o tym sądzicie. Potężna umowa na drony Warmate dla polskiego wojska. Wielki kontrakt na dronizację polskiej armii staje się faktem. Takie słowa wypowiedział minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz podczas wczorajszej uroczystości. Z takim stwierdzeniem jednak bym się tak nie rozpędzał, gdyż mam do czynienia z umową ramową, czyli jeszcze bez żadnych faktycznych zobowiązań. Natomiast M O N deklaruje, że umowy wykonawcze będą podpisane już niebawem. Docelowo możemy pozyskać nawet tysiąc zestawów tej polskiej amunicji krążącej, a zatem samych dronów byłoby aż dziesięć tysięcy. Wszystko maksymalnie do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Dlaczego tak? Ministerstwo argumentuje to tym, że w ten sposób będą do polskiego wojska dostarczane cały czas najnowsze odmiany Warmate. Gdybyśmy teraz kupili wszystko, to już za kilka lat trzeba byłoby dokonywać modernizacji albo kupić kolejną, już nowocześniejszą odmianę. Czy takie tłumaczenie Was przekonuje? Pozostawiam Waszej ocenie. Natomiast faktem jest, że producent, czyli grupa W B, cały czas ulepsza jeden ze swoich sztandarowych produktów. Szczególnie przydatne były wnioski z użycia Warmate na Ukrainie, gdzie spisuje się naprawdę dobrze. W internecie można znaleźć sporo nagrań, gdzie nasza amunicja eliminuje bądź znacząco uszkadza rosyjski sprzęt. Od pojazdów pancernych, poprzez radary, skończywszy na systemach obrony powietrznej, jak na przykład Pancer. Właśnie dzięki działaniom na wschodzie opracowano Warmate trzy, który posiada zmodyfikowaną głowicę bardziej efektywną na cele pancerne. Mam też nadzieję, że w ramach tej umowy zostanie pozyskany Warmate pięćdziesiąt. Jest to najnowsza odmiana, która jest jeszcze w fazie konstruowania. Na ostatnim S P O w Kielcach zaprezentowano jego model. Ma się charakteryzować głowicą bojową o masie około pięćdziesięciu kilogramów i zasięgu operacyjnym przekraczającym tysiąc kilometrów. To już kolejny bardzo duży kontrakt dla grupy W B. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podpisano także umowę ramową na drony rozpoznawcze typu FlyEye. Dotyczyła ona czterystu zestawów, a więc ponad tysiąc sześćset egzemplarzy, z czasem realizacji również do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. To była podobna argumentacja, że dzięki takiemu zabiegowi będziemy regularnie pozyskiwać najnowsze typy FlyEye. No i trzeba przyznać, że od momentu podpisania tej umowy Zawarto kilka umów wykonawczych na już ponad dwadzieścia zestawów. Co do możliwości Warmate, to siłą tego systemu jest niesamowita uniwersalność. Może być uzbrojony w różnego typu głowice. W powietrzu może się utrzymać około siedemdziesięciu minut. Waży ponad pięć kilogramów, a prędkość operacyjna wynosi osiemdziesiąt kilometrów, ale w momencie ataku wzrasta do stu pięćdziesięciu. Na kanale znajdziecie dedykowany film o tym uzbrojeniu, który przygotowałem po podpisaniu umowy przez Koreę Południową w sprawie kupna około dwustu dronów tego typu. Jeśli chcecie się dowiedzieć na ich temat więcej, to myślę, że to najlepsze źródło informacji. No ale to mój film, więc siłą rzeczy jestem trochę stronniczy. Tymczasem widzowie, dobrnęliśmy do końca. Bardzo dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie pogadamy o dzisiejszych newsach. Trzymajcie się, miłego piątku i do następnego odcinka. Hej!